Ale ja bez żadnego trybu. Wiem, że boicie się prawdy, ale nie wycierajcie swoich mord zdradzieckich nazwiskiem mojego świętej pamięci brata. Niszczyliście go, zamordowaliście, jesteście kanaliami.
Przypuszczam, nie jestem pewien, ale przypuszczam, że pan być może wierzy w to, co pan mówi. I to jest rzecz opisana w socjologii, filozofii politycznej już bardzo dawno. No, była ta definicja, jedna z wielu definicji ideologii, fałszywa świadomość. I cała wasza polityka to są kpiny ze społeczeństwa i propaganda dla społeczeństwa i uleganie różnego rodzaju lobby. No i jeszcze jedna rzecz, która już naprawdę mnie niebywale rozbawiła. Panie premierze, no jeśli pan mówi o honorze i rycerskości, to no daj pan spokój.
Szanowni Państwo, spędziłem w tym miejscu kilka tygodni swojego życia, może najważniejszych tygodni swojego życia. I pamiętam, kto był wtedy po której stronie. My jesteśmy tu, gdzie wtedy. Oni tam, gdzie stało ZOMO.
Relikwią w naszym domu do dziś jest żywnościowa karta Polaka, którą w Gdańsku miało kilkaset osób, bo nikt więcej się nie odważył być Polakiem w czasie okupacji.
Państwo, na tym zakończyliśmy rozpatrywanie punktów porządku dziennego za jedenastego grudnia.
Panie, jest taki tryb, jak ktoś kogoś obraża.
Panie pośle, w trybie sprostowania.
Ja nie wiem, kim byli pana dziadkowie, ale wiem jedno, pan jest niemieckim agentem, po prostu niemieckim agentem.
Panie pośle, proszę opuścić mównicę.
To jest prawda.